Dobra, kradnę grapefruita i kradnę lodówkę. Jest git.
Jakie wybrałeś miejsce startu?
Nie wiem.
Co tu jest za tworzenie postaci? O dwa plus dwa siekiery? Co? Nie zresetuj, tylko zastosuj.
Czekaj, bo ja już zdycham. <laughs> Nie mój dom!
Kurde, a co ty wybrałeś?
Nie pamiętam.
Nie słyszę dźwięków, co to patelnia?
Gdzie jest mój dom? Ktoś mnie ugryzł.
Ej, Golden, ale co to patelnia?
Jo, sklep z medykamentami. Zamknięty! Nie, nie, nie. Wysyfy jedne. Mogę się z hydrantu napić? Mogłem jednak w domu zostać. Ta pandemia nie jest fajna. Zaliczyłem zgona. Dzień dobry.
Ty dawaj koszulę hawajską bierzemy.
Ja już miałem postać z koszulą hawajską, ale zaliczyłem zgona.
A jaki jest poziom trudności?
Nie wiem, aczkolwiek powiem ci tyle, już umarłem.
Ej, będę czarny, to mnie nie będą widzieć.
Ja już gram, jestem u siebie w domu.
Nie masz tam.
Czołem sąsiedzie, ale...
Oto historia twojej śmierci.
Ale fatalny dom mi dało, co to ma być? Eee...
Ja to jest pogoda?
W kiblu coś będzie?
No way, pogoda bila.
Jest zestaw do szycia.
Nie.
Woda kolońska wezmę.
Ej, bo...
Tabletki!
Jak?
Pa straj taśma! Napój pomarańczowy, uhu.
Jak się informacja... Jak się wypadł z tym informacja?
Patelnia.
Wręcz.
Oj, zombie mi wszedł do domu. Ja się stąd wynoszę.
Dobra, mogę przeszukać
Zamknę was tam. Bawcie się. O kurde!
Jak się chowa w szafach?
<laughs> Jak się chowa w szafach. Sprawdź.
<laughs> Schował się w szafie.
Kurde, jak komuś wykorbić z patelni?
Ej, mogę prześcieradło? Czajnik, pel! Rękawica! Mam blaszkę do mafinek! Czemu czajnik był w piekarniku w ogóle? Co to za gra? Kto tam włożył piekarnik? Znaczy czajnik.
<laughs> Nie wiem, kto włożył piekarnik do czajnika, przykro mi. Ogólny stan zdrowia, ok.
Nie podobają mi się te dźwięki ogólnie. Weźcie mnie z...
Niesamowite.
Jak się bije?
Brutalną terapię decybelami mi zapodałeś właśnie.
Musisz trzymać kontrol, żeby bić.
Ej no!
A masz teraz, pa, pa! Ile tu? Dobra, nie, nie, nie. No, no dawaj, no co? No dawaj, no. Taki sprytny jesteś? W dzisiejszym odcinku mojego challenge'u będziemy odpychać zombie podczas drugiej wojny.
Gdzie jest mój sok pomarańczowy? Czemu jedzenie masła daje ci przygnębienie?
Ta gra jest trudna.
A. No wow, mnie bardziej zastanawia, gdzie mój sok pomarańczowy, bo się czuję oszukany.
<laughs>
Co?
Gdzie mój ząb?
<laughs> No gdzie jest mój sok pomarańczowy?
Ej, no to gdzie jesteś?
W lesie.
Ej, śmietnik, mogę się w nim ukryć? To mój nowy dom. Weź zabij chociaż jednego, no wywróć się! No. Okej, nieważne, nie mam... No ej, no co to ma być? Ich jest milion! Dało ci się przeżyć cztery godziny.
Kurde, już mnie pobił. Mój rekord to trzy. I bym chciał wejść do jakiegoś domu. Odnaleźć swój sok pomarańczowy. Już wiem, jak nazwę ten film. Poszukiwania soku pomarańczowego. Rondel! A nie, filiżanka. Rondel! Blacha do ciasta. Wyobraż, wyobrażasz sobie komuś wywalić...
Jajo.
Kedi? Co ty tu robisz?
Gdzie? Gdzie?
Tutaj. Obróć się!
Byś ty?
Witaj, witaj!
Ja myślałem, że to zombie był.
<laughs> To jest mój dom!
Z mojego domu świecił. A tu jest!
Śrubokręt! Nie ma soku pomarańczowego. Czemu w tym... Czemu w tej łazience są dwa zlewy? Po co to komu? Mogę ci dać patelnię do, gri do, grill do grillowania.
Also, I also.
Chodź do tego domu.
Na siebie.
<laughs> Chłop mięsy na kotlety obija. <laughs> Witaminy!
O, patelnia.
Oj, przyszedł do nas.
Cicho.
Ale, ale zombie przyszedł. <laughs> Co ty robi? <laughs>
Gimnastykę.
Chłop breakdance robi, nie?
Patera, nie? Pa... O kurde!
I Antek przyszedł. Dwóch, dwóch Antków. Nie jest git. Krwawienie. To kurna. Czy ty robisz magika? <laughs> Czekaj, co mi tu nie jest potrzebne? Zjem cukier. Zjedz całość, zjem cały cukier albo nie, albo nie. Przestań, przestań. No mam już jedną czwartą życia, bym powiedział. Dobra, wbijam tam do ciebie.
Weź mnie zostaw, ja się leczę w kiblu. Chodź tu.
Chodź, chodź ty tutaj, bo dobijam zombie.
To leczenie dla ciebie, bo leczenie.
Ale dobijam zombie, dobijam zombie. Przecież on, on wbił do nas, on wbił do budynku. Masz z gitary. Dawaj.
W kiblu masz.
Kurna. Co ty masz z tym breakdance'em, chłopie? Czekaj, gdzie to się robi? Ej, chcesz cukier i witaminy? Mogę margarynę zjeść. O to mi chodziło, jakby co to idę do tego domu, co był ob... Nie idę do domu, co był obok. Dobra, dawaj do tego domu tam.
Ja wciąż mam... Ja wciąż mam pragnienie.
No nie ma soku pomarańczowego, sorry. Jak się przechodzi przez to? Wyrwij, mogę trawę wyrwać, super. Jak?
Jak? Kedi, jak ty to robisz?
Ale jak ty przez to przechodzisz?
To ty przez to przechodzisz.
To ty przez to przechodzisz.
Nie.
Ty u mnie przez to przechodzisz.
U mnie ty też.
Ale to...
Czekaj, patrz, patrz to. Nie mam piły ogrodowej, nie mogę rozmontować.
Czekaj, usunę ten płot. A potrzebuję się.
No właśnie nie. Uciekaj! <laughs> O, o przeszedłem!
A ja nie. No co mnie zostawiasz?
Dobra, wybij szybę.
No co mnie zostawiasz? A pod E się przechodzi.
Pod E? Dobra, warto wiedzieć.
Ej kurde, ich tu jest milion.
Jest jedzenie! Bierz kukurydzę i cytrynę, cytrynę smacznego. Czy ty się w lodówce zamknąłeś?
Chyba ty.
Oni tu... O Jezu, wynocha!
Weź mi pomóż!
Pomagam! Kolejny! Wiesz co, ja może lepiej zamknę te drzwi. No i po...
Dobra, zmarł.
No i po... To już koniec.
Nie ma już nic.
Żegnam. Oś! jedenaście godzin! Tam...
Nie, ja to przeżyję. Nieważne.
<laughs>
Nie, jednak żyję. Sorry, Golden.
Ale nie przepraszaj, kurna. Nie masz za co.
I umarłem.
Dobra, respię się. Po raz kolejny, jako Tomasz Problem w moim serialu Gdzie jest mój kurna sok pomarańczowy?
Tam, tam.
Mydło. Jakaś fabryka. Wchodzę tam. Na dodatek otwarte. Popcorn! Dajcie mi to, dajcie mi to. Żelki, żelusie, dawaj. A broń może tu macie jakąś? Nie? No i super! No i już mam krwawienie, nie? Witam w kuchni. Jest jakaś broń, ściera do naczyń. Salami, świeże.
Po co mi świnka?
Po co ci świnka? Wezmę sałatę, sos sojowy. Cześć. Już jestem przeciążony. Czy jestem głodny? Oto jest pytanie. To jest jakaś... To jest jakiś szpital czy inna przychodnia. Nie ma żadnych bandaży, ni plastrów. Tu jest magazyn jakiś. Może w magazynie będą mieli coś. Nie ma, puste! Picie jest! A nie, to, to jest wino. No nie, alkohol mają sam. Ta, to jest monopolowe, ewidentnie. No nie, idź ta stąd. Ja już jestem kaput, ja już jestem kaput. Kto postawił drzewo w lesie? Dobra, napij się wina.
Who's
Całość.
Że nie mogę znaleźć żadnego tego, gdzie bym mógł się ukryć.
Co? Tu jest rzeka Ohio? Ty, ja w barze jakimś jestem.
Nie no, to jest jakiś las Ohio, nie idę pięć lat przez niego.
Słuchaj, tu jest rzeka Ohio, więc wiesz. No nie, oni naprawdę mają sam alkohol. Wiem, że to jest bar, ale i tak. Orzeszki!
Wybielacz. Lubię wybielacz. Serio, ja trzymam w apteczce kurna kanister na benzynę i o tym nie wiedziałem.
O, twój napój pomarańczowy to jest, wezmę.
Dawaj! Mój napój pomarańczowy!
Nie!
Moje! Moje! Jest! Jest! Ki.
Jak nie dasz mi, jak nie dasz mi tego zielonego soku pomarańczowego, to ci...
Czego? <laughs> Co ty robisz? <laughs> Pa. Pa. <laughs> Mój dom.
O, sos ostry. Robimy challenge. <laughs> Kto się zaśmieje, jest ostry os. <laughs> Co ja powiedziałem?
Czy, czy ja dobrze usłyszałem, ktoś się zaśmieje, jest ostry sos? <laughs>
<laughs> Sostry os.
Napój pomarańczowy. I wpierdzielę wszystko do, kurde, tej torebki z Biedronki. Co się stało?
Czemu, czemu to jest pompka do kół? Telefon bez przewodu.
Zaraz. Zaraz.
Disk. Co to, co to jest za miejsce? Biała mikrofalówka. Samochód, zabawka. Zabawka klocki. Jojo.